Daszbur, witam Was bardzo serdecznie już w październiku. Dzisiaj jest pogoda strasznie niesprzyjająca, typowa jesienna taka. Wieje wiatr, coś tam pada z nieba, mokro. Byk ryczy. Byk ryczy jeszcze. A ja dzisiaj wybrałem się, słuchajcie, na polowanie na podchód. Dzisiaj pochodzić jestem sam, więc biorę kamerę do kieszeni. GoPro mam na klacie i idę dla Was nagrywać odcinek i oczywiście zapolować. A tam mi byk ryczy, tam gdzie się wpisałem, tam gdzie idę. Drugi. Cisnę do nich. <laughs> Zobaczymy, co to za byki. No i co? Zaczynamy już wysoki sezon. Trzymajcie kciuki, Daszbur. Udało mi się dojść do ambony. Ryczą trzy byki. Słuchajcie, trzy byki ryczą. Jeden jest bardzo blisko ambony w wąwozie, drugi jest za wąwozem z tamtej strony, a trzeci jest tam. Już widzicie, robi się coraz widniej. Myślę, 10-15 minut już będzie widać. Więc siedzimy cichutko i czekamy. Dziki miałem po drodze, jak już do ambony dochodziłem, od ambony 50 metrów, była wataha dzików, ale na dziki przyjdzie czas. Pięknie ryczą byki. Polujemy. Muszę jeszcze w trybie nocnym nagrywać, ale szpicak przyszedł pod samiutką ambonę. Widać już pięknie, ale kamera niestety nie łapie światło tak jak lornetka. No i widzicie, ale już jest pierwszy zwierz. O, idzie sobie prosto pod ambonę. Słuchajcie, tam mamy chmarę, ale bez byka. Schodzą już. O. Chmara bez byka. Byk gdzieś ryczy z lewej strony. W ogóle jakby mi się kierunki pomyliły. Nie chcą tu przyjść w moją stronę, tylko idą w drugą. <laughs> No ale sobie schodzą. Tylko sporo tych łani. I patrzcie, nie ma byka. Ewidentnie już rykowisko się kończy. Tutaj powinien być jakiś kibic chociaż z nimi, ale nie ma. Idą sobie do wioski. Słuchajcie, pojedyncza łania idzie. Nie wiem, może coś za nią przyjdzie. Idzie sobie tutaj w stronę ambony. O, nawet przyspieszyła. Ale jedna.
Jedna sztuka. Jeszcze gdzieś za plecami się byk odzywa. To sobie idzie spokojnie. No łania do strzelenia, ale jak byki ryczą, to strzelanie łań to jest profanacja po całości. I one tak miały wszystkie przyjść, tak jak ta łania. Ale coś się rozmyśliły chyba i poszły w drugą stronę. Taki był plan, że tak mają iść. Tylko że postanowiły ten plan zmienić. Przyjdzie pod ambonę są. Raz, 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 raz. Tu działa, tu działa, tu działa. Dobra. Zmieniłem, słuchajcie, czapkę, jak widzicie, i przyłożyłem mikrofon z GoPro, bo wieje wiatr, żeby ten dźwięk był lepszy. No i co, moi drodzy, jak u was to jest? Jak jest rykowisko, ryczą byki, strzelalibyście tą pojedynczą łanię, czy nie? Według wszystkich prawideł ta łania się nadawała do odstrzału. Łania nieprowadząca, łania dwuletnia, wręcz idealna do odstrzału. Warunki super, do transportu, do załadowania, no wszystko się składa na to. Była na polu, tu jest nieposiane, jest pole uprawione, więc można spokojnie wjechać, nie robiąc nikomu szkody. Wszystko się zapinało w to, żeby tą łanię strzelić, tak? Natomiast ryczały mi tutaj co najmniej 3 byki, a myślę, że 4, bo z prawej strony tam daleko się też odzywał jeden byk. Była jedna chmara, którą wam pokazałem, bez byka. Natomiast cały czas tam za górką, za wzniesieniem, po mojej lewej ręce odzywa się byk. No i teraz tak, czy on tu przyjdzie, czy nie? Pewności nie mamy żadnej, kompletnie żadnej. Może pójść równie dobrze w lewo, może pójść w prawo, może tam zostać w takim wąwozie, jeżeli ma łanie, jeżeli nie ma łanie, nie wiem nawet, bo go nie widzę. Natomiast pytanie proste, czy w rykowisko powinno się strzelać łanie? To jest... Ja uważam, że z racji tego, że powinno się wprowadzić odstrzał letni jeleni w całym kraju, po prostu w całym kraju, od 1 czerwca do 31 lipca, Ryczy byk. Natomiast przywrócić odstrzał łani od 1 października. Koniec tematu, cześć jak czapka. Temat by się zamknął, nie byłoby problemu z tym, że strzela się łanie w rykowisko. Dla mnie to jest tak ciężko zrozumieć. Ja tego nie potrafię pojąć i zrozumieć, jak można w okresie rykowiska strzelać łanie. Nie rozumiem tego w ogóle. Więc to, że przesunęli nam okres, kiedyś było od 1 października, ja tak zaczynałem polować, że było od 1 października, polowanie na łanie i cielęta. Natomiast to, że jest od 1 września, to jest chore po prostu. Tego nie rozumiem i nawet nie chcę zrozumieć. Siedzimy tu dalej, ten byk się tam odzywa i jest szansa, że one tutaj przyjdą, te jelenie. Natomiast <laughs> to jest takie 50 na 50, przyjdą albo nie przyjdą, zobaczymy. Na razie siedzimy. Zimno, słuchajcie, pochmurno, pogoda stricte jesienna. Tak się nam zaczął październik. Wziąłem sobie, dobrze miałem czapkę drugą w plecaku, bo bym tu w tej czapce z daszkiem zamarzł. Patrzę, co się dzieje i obserwuję. Na razie jeszcze siedzę, przynajmniej 20 minut, pół godziny, a później pójdziemy zobaczyć, co się tam dzieje. Także polujemy dalej. Patrzcie, śladami jeleni podąża sobie chmara Danieli. O, coś na pełnym szwungu idą. Też poszły do wioski. Zobaczcie. Jeszcze mamy sarenki. Zaraz wam pokażę. O. Sezon na kozy się już zaczął. No ale oczywiście nie będziemy dzisiaj strzelać kóz. Weźmiemy Creedmoora i pójdziemy z Creedmoorkiem. Ale to jeszcze czas. Na razie dalej siedzimy na tej ambonie i czekamy, bo ten byk cały czas ryczy za tą górką. I pytanie, czy kiedy one mają zamiar zejść z tego pola. Już by mogły się zebrać i przyjść tutaj do mnie. Na razie sobie obserwujemy zwierzynę. Były daniele, były jelenie, były sarny, były dziki. Praktycznie wszystko. Ale jelenie nie takie, na jakie czekamy. Patrzcie. I znowu łania z cielakiem. Ale wszystko idzie jakby tą stroną. Tam, gdzie tam ta pierwsza chmara poszła. Ciekawe, czy tam byk będzie z nimi. Na razie widzę łanie i cielaka. A byka nie widzę.
Coś się tu dzieje dzisiaj. Naprawdę się tu dzieje. Też bez byka. Jakby był byk, to już by wyszedł. Ale nie ma. I znowu do wioski. Jak widzicie, jest zimno. <laughs> Naprawdę, słuchajcie, coraz bardziej wieje. No i nie ma co tutaj czekać na te jelenie, bo widzę, że one tu nie zejdą. Teraz jeszcze łania ze szpicem wyskoczyła z tyłu, nie zdążyłem nagrać. Idziemy zobaczyć za górkę, czy one gdzieś tam jeszcze na polu nie są. A bo przyczaimy sobie miejsce, skoro nie zeszły tutaj, to prawdopodobnie tam zostały. Więc wieczorem trzeba będzie tam usiąść, gdzieś tam nie ma urządzenia, więc gdzieś pod drzewem sobie siądziemy. Także nie będziemy przedłużać. Pakuję graty do plecaka i ciśniemy tam. Przyłożę tylko mikrofon na GoPro i idziemy. Zobaczymy, może gdzieś tam wyjdziemy, mamy, czekajcie, raz, dwa, trzy, na czwartej miedzy, dosyć daleko, z 500-600 metrów, wyjdziemy sobie i tam będzie widać już dół. Może te jelenie tam są, wątpię o tej godzinie, żeby tam były na polu, ale nie wiadomo, jest rykowisko, trwa, więc być może gdzieś tam będą. Dobra, zbieramy się. Patrzcie tutaj, te dziki, co wam mówiłem rano, patrzcie, wszystko świeżutkie, pod amboną sobie urzędowały. Jak ja dochodziłem do ambony, to one były w tarninach, a jelenie nam odzywał się byk tam. Więc idziemy do przodu i mam nadzieję, że go gdzieś tam jeszcze spotkamy. Ale marne szanse, liczyłem, że zejdą i teraz tak, słuchajcie, czasami tak jest, tak? Stoicie w rozterce, siedzicie na ambonie, zejdą, nie zejdą, zejdą, nie zejdą. A jak rykowisko, no to słychać, że ryczy. I teraz pytanie, iść do niego, czy czekać? Iść, czy czekać? No i u mnie padło czekać. Okazało się, że to chyba był zły wybór. Dlatego przyjdziemy sobie szybko tutaj, skoczymy na górkę i zobaczymy. Ale w razie czego nie będziemy tam za bardzo podchodzić, tylko zaczekamy chwilę, popatrzymy i ewentualnie zlokalizujemy sobie miejsce, gdzie by można było ewentualnie tam usiąść. Tylko tam niestety nie ma urządzenia żadnego. Trzeba będzie zasiąść na ziemi. Ale jest zimno, powiem wam, że jest masakrycznie zimno. Już naprawdę, naprawdę jest, nie wiem, może z 2 stopnie, ale wilgotność duża i wieje wiatr. Tutaj taki ogródek pan ma, pasiekę.
Ogrodzoną i sobie tutaj holuje pszczoły i pozyskuje miód. A my przejdziemy sobie tędy. Pójdziemy na górę. I też tak idę. A wam też tak, chyba to jest takie oczywiste, że jak się podchodzicie zwierzynę, to korzystacie z naturalnych osłon. Ja specjalnie idę tędy, żeby się schować za tymi tarninami. Tylko żeby nie było tak, że wyjdziemy za te tarniny, one będą stały zaraza. Jeżeli będą. Coś wam pokażę jeszcze. Widzicie? Tu mamy drzewa owocowe. Patrzcie, jak tu jest wszystko wyzbierane. Spady są, ale w tym roku masakrycznie obrudziły jabłonie. Zwierzyna, patrzcie, jak jest wydeptana. Baza żerowa niesamowita. Dlatego te jelenie tutaj są. Ścierniska niezaorane i spady. Masa spadów. Zobaczymy, czy dobre te jabłka. Malutkie, zdziczałe. Spróbujemy. Patrzcie. O, ale kwaśne. Masakrycznie. O, jakie niedobre. Ja nie wiem, co im tu tak smakuje. Dobra, przejdziemy sobie tutaj. I znów pewnie dostanę takiego kopa, żeby postawić ambonę. Bo to zawsze, zawsze brakuje urządzeń, a szczególnie jak ja dla was nagrywam, to mi wygodnie nagrywać z tych ambon. Dobra. Teraz powoli. Patrzcie, jaki weksel. Widzicie? I tędy miały iść. No i nie poszły. Patrzcie, jakie ścieżki.
I on gdzieś tutaj ryczał. Tu go słyszałem, jak się odzywał. A tak jak podejrzewałem, już ich tu nie ma. Poszły. Zeszły gdzieś na dół i nie ma ich. Tu też wyzbierane jabłuszka. Musiały łanie tutaj być. I sobie tutaj urzędowały. Zobaczymy, może te jabłka lepsze. Zdecydowanie większe. No niestety nie ma jeleni. Kurwa. Też niedobre. Ryczy. No nie wierzę. No ryczy. No ryczy jeszcze, słuchajcie. Tylko że jest w wąwozie. Odezwał się teraz. Ale coś wam powiem. Nie będziemy tam szli. No to idziemy tylko tu, no pod tego dęba. I popatrzymy. Tutaj jest chałupa, jak widzicie. Pojedynczy dom, więc trochę lipa. Ale jak on tam ryczy, to on już tamtąd nie pójdzie. To ja już wiem, że on będzie coś z tymi łaniami tutaj.
I chyba pod tym dębem sobie przyjdziemy wieczorem, usiądziemy. Albo wiatr jest zachodni, zobaczymy, czy się nie zmieni. I gdzieś tutaj się trzeba będzie zaczaić. Tak zrobimy. Moi drodzy, tak zrobimy. Tam przyjdziemy i poczekamy sobie tutaj. Dobra, wracamy do auta.